Szanowni Państwo, mój poprzedni film nosi tytuł Proste wyjaśnienie wtórnika katodowego według Normana Crowhursta. Ten znakomity inżynier napisał drugą część tego artykułu, ponieważ jego przyjaciel, nazwijmy go Brian, poprosił go o zaprojektowanie dobrego wyjścia z przedwzmacniacza. Ten film też jest wzbogacony o komiks, o Betty Page, wydawnictwa Dynamite. Ale wróćmy do pana Crowhursta, który pisze: Wydaje się, że już wszystko przerabiałem. Mój poprzedni artykuł na temat wtórnika katodowego Getting the Cathode Follower Straight z Radio Electronics z grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku wywołał więcej korespondencji od czytelników niż jakikolwiek inny artykuł do tej pory. Można je podzielić na dwie grupy. Od czytelników, którzy docenili prezentację, często dlatego, że odkryli tę sprawę w dość trudny sposób, no i uznali to za przydatne, oraz po drugie czytelnicy, którzy uważają, że pan Crowhurst skrzywdził wtórnik katodowy. Tego ostatniego najwyraźniej uczono na studiach, że wtórnik katodowy jest panaceum nie tylko na wszystkie problemy z dźwiękiem, ale niemal na wszystkie problemy z elektroniką. Nie sprawdzając doświadczeń pana Crowhursta, uznał, że jego artykuł to lekceważenie tak wspaniałego urządzenia. Na szczęście pod moim filmem nie było tak radykalnych komentarzy, chociaż zdarzyło się, że ktoś popełnił wpis nie do końca prawdziwy. Poprzedni film oparty o artykuł pana Crowhursta traktował tę kwestię, czyli wtórnik katodowy, wyłącznie teoretycznie. Pisząc kolejny artykuł, pan Crowhurst chciał udzielić pomocy wszystkim, którzy chcieli zbudować wtórnik katodowy do swoich przedwzmacniaczy. Aby podkreślić możliwe pułapki i upewnić się, że niektórzy widzowie nadal nie myślą, że błędnie przedstawiamy tutaj ich ulubione obwody, prześledźmy przygodę Briana, próbując najpierw wykorzystać dostępne dane. Używając symbolu R S dla impedancji źródła wejściowego, R P dla rezystancji anody, R L dla rezystancji obciążenia katody i mu dla współczynnika wzmocnienia lampy, wiele autorytetów poprawnie podaje wzór na impedancję źródła wyjściowego, taki jak widzicie na tablicy. Wzór ten można przekształcić, aby znaleźć odpowiednią rezystancję obciążenia katody do postaci, którą teraz widzicie. Brian znalazł drugi wzór, wypisany w całości, instrukcji obsługi lamp odbiorczych R C A. Początkowo myślał, że użyteczną lampą będzie połowa miniaturowej triody podwójnej dwanaście A U siedem. Sprawdzając wartości, odkrył, że przy napięciu zasilania anody dwieście pięćdziesiąt woltów wymaga polaryzacji siatki wynoszącej minus osiem i pół wolta, ma współczynnik wzmocnienia mu wynoszący siedemnaście i rezystancję anody wynoszącą siedem tysięcy siedemset ohmów. Podstawiając te wartości do wzoru, zakładając pożądaną impedancję źródła wyjściowego pięćset ohmów, otrzymał rezystor obciążenia katody o wartości minus trzy tysiące ohmów. Nie mając żadnych rezystorów o wartości ujemnej w swojej rupieciarni, zdecydował, że konieczne będzie inne podejście. Następnie wypróbował lampę inną, dwanaście A X siedem. Ale zanim pójdziemy za nim, zobaczmy, co tak naprawdę oznacza ta ujemna wartość. Wróćmy do wzoru na rezystancję i podstawiajmy kolejno wyższe wartości rezystancji obciążenia katody R L, aż osiągniemy teoretyczną wartość nieskończoności. W tym momencie nieparzysty człon R P na dole ułamka staje się pomijalny w porównaniu do członów, które zawierają R L jako czynnik zarówno na górze, jak i na dole. Oznacza to, że w konkretnym przypadku rezystancja źródła redukuje się do wyrażenia, które teraz widzicie. Dlatego dla tej konkretnej lampy z teoretyczną nieskończonością rezystancją obciążenia katody rezystancja źródła będzie wynosić siedem tysięcy siedemset ohmów podzielonych przez siedemnaście plus jeden, czyli czterysta trzydzieści ohmów. Jest to mniej niż oczekiwane pięćset ohmów. Użycie jakiejkolwiek praktycznej wartości R L zamiast tej teoretycznej nieskończonej wartości daje rezystancję źródła niższą niż czterysta trzydzieści ohmów. Tak więc teoretycznie jedynym sposobem, aby podnieść rezystancję źródła do pięciuset ohmów, byłoby rozszerzenie rezystancji obciążenia katody poza nieskończoność i do obszaru rezystancji ujemnej. To wszystko jest bardzo dobre w teorii, ale nie da się tego zrobić w praktyce. Jest jednak prosty i praktyczny sposób na pokonanie trudności, do których dojdziemy pod koniec filmu. Tymczasem Brian, który zastosował wzór do dwanaście A X siedem, odkrył, że odpowiednie wartości to polaryzacja siatki minus dwa wolty, współczynnik wzmocnienia mu sto i rezystancja anody sześćdziesiąt dwa i pół tysiąca ohmów. Podstawienie ich do wzoru dało rezystor obciążenia katody wynoszący dwa tysiące sześćset ohmów. Prąd anodowy jest podawany jako jeden przecinek dwa miliampera, więc aby uzyskać polaryzację wynoszącą minus dwa wolty, rezystancja w tej części obwodu powinna wynosić tylko tysiąc sześćset sześćdziesiąt ohmów. Używając praktycznej wartości tysiąc osiemset ohmów, z dodatkową wartością szeregową osiemset dwadzieścia ohmów, aby utworzyć obciążenie katody, obwód wygląda tak, jak pokazano na rysunku, który teraz widzicie. Zapewnia to prawidłową polaryzację lampy i powinno wylądować z rezystancją źródła wynoszącą pięćset ohmów. Tak więc przyjaciel pana Crowhursta poszedł dalej i zbudował ten obwód. Był to dla niego swego rodzaju szok, gdy odkrył znaczne zniekształcenia, gdy podawał sygnał do obciążenia pięćset ohmów. Używając miernika zniekształceń odkrył, że przy jednym wolcie na wyjściu otrzymywał do dwudziestu procent zniekształceń. Po usunięciu obciążenia pięćset ohmów sygnał wyjściowy wzrósł do około czterech woltów. Zmniejszając nieco sygnał na wejściu, odkrył, że teraz może uzyskać trzy wolty na wyjściu przy pięcioprocentowych zniekształceniach. Nawet to jednak jest dalekie od wysokiej wierności. I to właśnie na tym etapie Brian zwrócił się do pana Crowhursta o pomoc przy obliczeniu wtórnika katodowego. Dlaczego zniekształca? Zanim pokażemy Brianowi, jak uzyskać lepsze wyniki, dobrze będzie wyjaśnić zniekształcenia. Weźmy charakterystykę lampy przedstawioną na rysunku drugim. Linia obciążenia reprezentująca dwa tysiące sześćset ohmów będzie tak prawie pionowa, że będzie ją trudno odróżnić od stałego napięcia wynoszącego dwieście pięćdziesiąt woltów.
Dobrze znany wzór na wzmocnienie wtórnika katodowego to ten, który teraz widzicie. Przyjmując R L dwa tysiące sześćset ohmów, R P sześćdziesiąt dwa i pół tysiąca ohmów, mu sto, dla stanu bez obciążenia daje to osiem dziesiątych. Innymi słowy, wahania napięcia między katodą a masą są cztery razy większe niż między siatką a katodą, co oznacza, że wahania między katodą a masą wynoszą cztery piąte napięcia przyłożonego między siatką a masą. Załóżmy, że możemy przyłożyć do siatki zmiany o jeden wolt w obie strony od punktu polaryzacji, minus dwóch woltów, dla kołysania katody. Idąc w stronę ujemną do minus trzech woltów, prąd anody wynosi dwie dziesiąte miliampera. Przy minus dwóch woltach prąd anody wynosi jeden i dwie dziesiąte miliampera, podczas gdy przy jednym wolcie prąd anody wzrasta do trzech i dwóch dziesiątych miliampera. Tak więc przy jednowoltowym sinusoidalnym sygnale wejściowym między siatką a katodą wyjście da fluktuację dwa miliampery w jedną stronę i jeden miliamper w drugą stronę. Reprezentuje to zniekształcenie drugiej harmonicznej podane przez ten wzór lub szesnaście i dwie trzecie procenta w tych warunkach. Jak we wtórniku katodowym, jednakże występowałoby czterowoltowe wahanie od katody do masy, wymagające pięciowoltowego wahania od siatki do masy, aby osiągnąć ten stan. Sprzężenie zwrotne będzie miało tendencję do neutralizowania zniekształceń do mniej niż szesnaście i dwie trzecie procenta. Redukcja wzmocnienia wynosi pięć do jednego, ponieważ bez sprzężenia zwrotnego jeden wolt wejściowy wytwarza cztery wolty wyjściowe, podczas gdy ze sprzężeniem zwrotnym potrzeba pięciu woltów wejściowych, aby wytworzyć cztery wolty wyjściowe. Tak więc powinniśmy spodziewać się pięciokrotnego zmniejszenia zniekształceń, czyli do trzech i jednej trzeciej. Ale trzy i jedna trzecia z czterech woltów to sto trzydzieści trzy miliwolty. Jeśli sygnał wejściowy jest czysty, musi być również sto trzydzieści trzy miliwolty drugiej harmonicznej w przeciwfazie między siatką a katodą, aby to zrównoważyć. Odnosząc się do jednego wolta, sto trzydzieści trzy miliwolty to trzynaście i jedna trzecia procenta. Ponieważ lampa generuje szesnaście i dwie trzecie procenta z częstotliwości podstawowej w przeciwnej fazie, pozostawia nam to różnicę trzy i jedna trzecia na wyjściu, jak założono. To pokazano na rysunku trzecim. Kończymy więc z napięciem szczytowym wynoszącym cztery wolty i zniekształceniem trzy i jedna trzecia procenta. Ponieważ trzy wolty R M S to około cztery i pół woltów szczytowych, trochę więcej, nie jest zaskakujące, że zniekształcenie odczytane na mierniku wynosi pięć procent. Teraz stan obciążenia. Zamiast dwóch tysięcy sześciuset ohmów dla rezystora obciążenia katody, używamy teraz łączonego oporu dwa tysiące sześćset ohmów z rezystorem pięćset ohmowym podłączonym równolegle, co daje nam czterysta dwadzieścia ohmów. Ze wzoru wynika, że wzmocnienie napięciowe wynosi cztery dziesiąte, co oznacza, że dla trzech woltów wejściowych między siatką a katodą będą dwa wolty wyjściowe między katodą a masą. Potrzeba pięć woltów wejściowych, aby wytworzyć wahanie dwa wolty na wyjściu. Patrząc na zniekształcenie charakterystyki lampy wahające się o dwa wolty w każdą stronę od punktu polaryzacji minus dwa, dla zerowego napięcia siatki prąd wynosi około sześć miliamperów.
jest poza podanymi krzywymi, więc jest szacowany, a dla minus czterech woltów wynosi zero. Zatem wahanie dodatnie wynosi cztery przecinek osiem miliampera, a wahanie ujemne jeden przecinek dwa miliampera. Daje to zniekształcenie trzydzieści procent drugiej harmonicznej. Jednakże sprzężenie zwrotne zmniejsza wzmocnienie o trzy piąte, gdyż bez sprzężenia zwrotnego trzy wolty na wejściu dawałyby dwa wolty na wyjściu, natomiast ze sprzężeniem zwrotnym do wytworzenia dwóch woltów na wyjściu wymagane jest pięć woltów na wejściu. Oznacza to, że zniekształcenie powinno zostać zredukowane do osiemnastu procent. Wahanie szczytowe sygnału lub dwa wolty między siatką a katodą, jak właśnie rozważono, da jeden i jedną trzecią wolta między katodą a masą i będzie wymagało sygnału wejściowego trzy i jedna trzecia wolta. Sygnał szczytowy na wyjściu jeden i jedna trzecia wolta jest równoważny siedem dziesiątych razy tego lub około dziewięćdziesiąt pięć setnych wolta R M S. Biorąc pod uwagę zniekształcenie teoretyczne osiemnaście procent dla dziewięćdziesiąt pięć setnych wolta, nie jest zaskakujące, że dokonujemy pomiarów dwudziestu procent przy napięciu jednego wolta. Jak więc zrobić dobry wtórnik katodowy? Teoria potwierdza zatem pomiar. Jak zatem mamy poprawić wydajność wtórnika katodowego w obwodzie wyjściowym przedwzmacniacza? Na podstawie tego przykładu widać, że obciążenie pięćset ohmów powoduje rzeczywiste obciążenie obwodu anodowego wynoszące czterysta dwadzieścia ohmów. To nie tylko powoduje nadmierną nieliniowość, ale także zmniejsza wzmocnienie robocze lampy o jedną trzecią. Jeśli użyjemy wyższej rezystancji w obwodzie katodowym, powinniśmy nieco poprawić tę sytuację, ponieważ efektywne obciążenie katody będzie wówczas bliższe wartości zewnętrznej pięćset ohmów. Chociaż zmniejszyłoby to nieco zniekształcenia, najlepszym rozwiązaniem jest praca w obwodzie otwartym lub przynajmniej obwodzie wirtualnym otwartym. W ten sposób jedyne obecne pięćset ohmów to te, które zapewnia obwód katodowy lampy. Ta metoda, wykorzystująca większą wartość rezystora w obwodzie katodowym, znacznie poprawia sygnał wyjściowy. Przerabiając charakterystyki, moglibyśmy użyć obciążenia katodowego sto tysięcy ohmów i ustawić napięcie polaryzacji półtorej wolta, jak na rysunku czwartym. Daje to prąd anody osiemdziesiąt miliampera, więc rezystor polaryzacji powinien wynosić około dwa tysiące ohmów. Półtora woltowe kołysanie w każdą stronę, mierzone między siatką a katodą od punktu polaryzacji, daje pole wahania napięcia sto siedemdziesiąt woltów w punkcie polaryzacji do osiemdziesięciu i dwustu czterdziestu woltów. Stanowi to dziesięć procent zniekształceń, ponieważ w jedną stronę występuje wahanie sześćdziesiąt woltów, a w drugą dziewięćdziesiąt. Jednakże trzy wolty wahań na wejściu od szczytu do szczytu wytwarza sto pięćdziesiąt woltów od szczytu do szczytu na wyjściu, co oznacza, że lampa pracuje ze wzmocnieniem pięćdziesiąt. Jako wtórnik katodowy będzie wymagała sto pięćdziesiąt trzy wolty, aby uzyskać na wyjściu sto pięćdziesiąt. Oznacza to, że redukcja wzmocnienia wynosi pięćdziesiąt jeden. Podzielenie zniekształceń dziesięć procent przez współczynnik pięćdziesiąt jeden daje nam całkowite zniekształcenia nieco mniejsze niż dwie dziesiąte, co jest znaczną poprawą. Niezbędny obwód właśnie widzicie na rysunku. Załóżmy teraz, że ten sam obwód jest obciążony pięciuset ohmami. Rysując pionową linię obciążenia przez punkt pracy sto siedemdziesiąt woltów, możemy rozważyć wahanie od minus pół wolta do dwa i pół wolta na siatce. Powoduje to kołysanie prądu od dwóch i pół miliampera do jednej dziesiątej miliampera lub dwie i cztery dziesiąte miliampera łącznie na pięciuset ohmach. Powoduje to wahania jeden przecinek dwa wolta od katody do masy dla wahań dwóch woltów między siatką a katodą lub łącznie trzy przecinek dwa wolta wahań na wejściu od siatki do masy. Na wahanie dwóch i czterech dziesiątych miliampera składa się siedem dziesiątych miliampera w stronę ujemną z ośmiu dziesiątych miliampera i jeden i siedem dziesiątych miliampera w stronę dodatnią. Stanowi to piętnaście procent zniekształceń. Jednak sprzężenie zwrotne, które zmniejsza wzmocnienie o stosunek dwóch do trzech i dwóch dziesiątych, różnica w sygnale na wejściu wymagana dla uzyskania jednego i dwóch dziesiątych wolta na wejściu zmniejsza zniekształcenie do nieco poniżej dziesięciu procent. Dotyczy to szczytowego napięcia wyjściowego jeden i dwóch dziesiątych wolta lub wartości skutecznej niewiele większej niż cztery dziesiąte wolta. Tak więc w przypadku pracy na obciążonym obwodzie uzyskanie większej rezystancji katody pogorszyłoby naszą sytuację. Nie możemy uzyskać tak dużego sygnału na wyjściu przy takiej samej ilości zniekształceń. Wróćmy więc do dwanaście A U siedem. Jej charakterystyka jest pokazana na tym rysunku, a linia obciążenia dwadzieścia tysięcy ohmów jest narysowana z punktu pracy dwieście pięćdziesiąt woltów. Dla wygody w ocenie zniekształceń załóżmy, że napięcie polaryzacji wynosi minus pięć woltów. Daje to punkt pracy sto pięćdziesiąt woltów na anodzie. Tak więc rezystor polaryzacji musi wynosić tysiąc ohmów, jak pokazano na tym rysunku. Aby ocenić warunki pracy bez obciążenia zewnętrznego, załóżmy skok napięcia pięć woltów w każdą stronę. Napięcie anody waha się z siedemdziesięciu pięciu do stu pięćdziesięciu i do dwustu woltów. To ponownie przedstawia dziesięć procent zniekształceń, ale całkowite kołysanie napięcia sto dwadzieścia pięć woltów katoda masa jest osiągane przy zmianach napięcia siatki do katody wynoszącym dziesięć woltów lub sto trzydzieści pięć woltów od siatki do masy. Oznacza to, że wzmocnienie jest zmniejszone o współczynnik trzynaście i pół, także wynikowe zniekształcenia wynoszą dziesięć przez trzynaście i pół, czyli około siedemdziesiąt pięć setnych. Jest to przy napięciu wyjściowym sto dwadzieścia pięć woltów od szczytu do szczytu lub czterdzieści pięć woltów R M S. Ponieważ rzeczywiste poziomy byłyby znacznie niższe, możemy spodziewać się mniejszych zniekształceń niż w przypadku dwanaście A X siedem. Teraz zastanówmy się, co się stanie, gdy obciążymy wyjście pięciuset ohmami. Rysując pionową linię przez punkt sto pięćdziesiąt woltów na krzywej polaryzacji pięć woltów, odkryjemy, że odchylenie prądu wynosi teraz od zera do pięciu i do dwudziestu miliamperów. Stanowi to dwadzieścia pięć procent zniekształceń. Zmiany prądu dwadzieścia miliamperów przy pięciuset ohmach wytworzy dziesięciowoltowe wahanie napięcia wyjściowego dla dziesięciu woltów od siatki do katody. Tak więc sprzężenie zwrotne zmniejszy zniekształcenie tylko o połowę, zmniejszając je do dwunastu i pół procent. Ale zauważmy, że tutaj mamy wahanie dziesięć woltów od szczytu do szczytu, czyli około trzy i pół wolta R M S przy zniekształceniach dwanaście i pół procent. Powinno być możliwe wyprodukowanie napięcia wyjściowego około jednego wolta R M S przy zniekształceniach niewiele większych niż jeden procent, co jest znaczną poprawą w porównaniu z możliwościami dwanaście A X siedem. Rezystancja źródła. Ale jak możemy ocenić rezystancję źródła wyjściowego stosując tę metodę? Oczywiście moglibyśmy użyć wzoru ponownie, ale jest to prostsze, ponieważ używamy charakterystyk lampy dla oceny zniekształceń, aby użyć tych samych charakterystyk dla oceny rezystancji źródła. Wracając do dwanaście A X siedem z rezystorem obciążenia sto tysięcy ohmów z rysunku czwartego, obserwujemy nachylenie charakterystyki minus półtorej wolta w miejscu, w którym przecina się ona z linią obciążenia. Możemy to ocenić, zauważając zmianę napięcia odpowiadającą danemu prądowi. Rysując styczną do linii półtorej wolta, linia przerywana na rysunku osiem, otrzymujemy zero miliamperów przy stu dziesięciu woltach i dwa miliampery przy dwustu siedemdziesięciu woltach. Różnicę sto sześćdziesiąt woltów dla dwóch miliamperów lub osiemdziesiąt woltów dla jednego miliampera. Reprezentuje to rezystancję anody wynoszącą osiemdziesiąt tysięcy ohmów, która jest wynikowo równoległa z rezystorem sprzęgającym sto kiloomów, dając rezystancję wyjściową bez sprzężenia zwrotnego wynoszącą czterdzieści pięć tysięcy ohmów. Przypomnijmy sobie, że sprzężenie zwrotne zmniejsza wzmocnienie pięćdziesiąt jeden razy, więc rezystancja anody lub rezystancja źródła również zmniejsza się pięćdziesiąt jeden razy. Tak więc czterdzieści pięć kiloomów staje się około ośmiuset osiemdziesięcioma ohmami. Stosując tę metodę z lampą dwanaście A U siedem i rysując styczną do krzywej, znajdujemy rezystancję roboczą anody wynoszącą około dziesięć tysięcy ohmów. Tam jest zmiana stu woltów dla dziesięciu miliamperów. Rezystor sprzęgający wynosił dwadzieścia tysięcy ohmów, więc rezystancja źródła bez sprzężenia zwrotnego wynosi około sześć tysięcy siedemset ohmów. Redukcja wzmocnienia wynosiła trzynaście i pół do jednego, więc rezystancja źródła wynosi sześć tysięcy siedemset ohmów podzielone przez trzynaście i pół, czyli około pięćset ohmów. To jest pożądana wartość pięćset ohmów. Nie ma marginesu na regulację. Jeśli wartość pięćset ohmów jest ważna, można użyć rezystora obciążenia mniejszego niż dwadzieścia kiloomów. Można spróbować na przykład dziesięć kiloomów. Linia obciążenia dla tego przypadku jest pokazana na rysunku dziewiątym. Używając napięcia polaryzacji minus pięć woltów, potrzebujemy rezystora polaryzacji katodowej sześćset dwadzieścia ohmów. Zmiany napięcia na wyjściu wynoszą sto woltów przy wahaniu siatki dziesięć woltów. Zniekształcenia wynoszą około pięć procent.
i przy sprzężeniu zwrotnym zmniejszającym wzmocnienie o jedenaście do jeden, zniekształcenia wynoszą mniej niż pół procenta. Przy napięciu na wyjściu kilku voltów zamiast trzydziestu pięciu voltów R M S, przy których uzyskuje się pół procenta, zniekształcenia powinny być bardzo małe. W tym punkcie na krzywej minus pięć voltów rezystancja anody wyniesie około osiem tysięcy ohmów, to równolegle z dziesięć tysięcy ohmów daje cztery i pół kilooma. To podzielone przez jedenaście daje rezystancję wyjściową około czterysta dziesięć ohmów. Wynik ten potwierdził pan Crowhurst w praktyce. Można zastosować niższe wartości rezystancji anody, ale powodują one dalszy wzrost zniekształceń. Aby osiągnąć rozsądny wynik zniekształceń, dziesięć kiloomów to wartość minimalna. Jeśli rezystancja źródła zostanie zmniejszona poniżej wartości projektowej, można ją uzupełnić rezystancją szeregową, jak pokazano na rysunku dziesiątym. Nie ma potrzeby poszukiwania ujemnej rezystancji dla obwodu obciążenia. Procedura projektowania wyjścia z wtórnikiem katodowym polega na znalezieniu odpowiedniej linii obciążenia w taki sam sposób, jak w przypadku projektowania zwykłego wyjścia sprzężonego z anody. Jeśli wtórnik katodowy ma być dopasowany, zniekształcenia będą nieuchronnie wysokie, chyba że poziomy będą utrzymane na bardzo niskim poziomie. Bardziej praktycznym zastosowaniem wtórnika katodowego jest zapewnienie niskiej rezystancji źródła, tak aby ogniwo łączące przedwzmacniacz i wzmacniacz mocy było odporne na efekty obciążenia spowodowane pojemnością kabla lub statycznym odbiorem fal radiowych. Niska impedancja prezentowana, patrząc wstecz na wtórnik katodowy, skutecznie zwiera każdy rodzaj statycznego odbioru, który mógłby wystąpić w innym przypadku. Obciążenie, do którego podłączony jest wtórnik katodowy, może być duże w porównaniu do R S bez żadnych negatywnych skutków. Podczas gdy trioda o dużym nachyleniu, taka jak dwanaście A X siedem, może być używana dla zapewnienia niskiej rezystancji źródła przy niskich poziomach sygnałów, lampy o niskiej impedancji, takie jak dwanaście A U siedem, są bardziej elastyczne w tym zastosowaniu. Podczas pracy w obwodzie otwartym lub o wysokiej impedancji rezystancja sprzęgająca w obwodzie katody powinna być większa niż rezystancja anody lampy, najlepiej co najmniej półtora raza. Powyżej tej wartości dalszy wzrost nie robi dużej różnicy wydajności, pod warunkiem, że zostaną wybrane odpowiednie warunki pracy. Poniżej tej wartości zniekształcenia zaczynają gwałtownie wzrastać. W przypadku pracy z dopasowanym obciążeniem najlepszy rezystor sprzęgający jest bardziej krytyczny i powinien znajdować się w obszarze rezystancji anody lampy. Ale idealnym celem stopnia wyjściowego z wtórnikiem katodowym nie jest dopasowanie niskiej rezystancji, jest to zapewnienie niskiej rezystancji źródła. Jeśli kilka wzmacniaczy mocy jest połączonych równolegle lub zasilanych przez obwody częstotliwościowo selektywne, czyli zwrotnice aktywne, w celu oddzielnego wzmocnienia kanału, idealnym rozwiązaniem na wyjściu jest wtórnik katodowy zapobiegający interakcji między różnymi wejściami. Praktyczne obwody pokazane w tym filmie w oparciu o artykuł pana Crowhursta wykorzystują punkt zwrotu dla polaryzacji uzyskanej przez obliczenie i wykorzystują kondensator sprzęgający do odizolowania napięcia anody od poprzedniego stopnia. Alternatywną metodą projektowania jest opracowanie szczegółów dotyczących wtórnika katodowego w powiązaniu z poprzednim stopniem. Jeśli spadek napięcia roboczego, jak w tym przykładzie, wynosi sto pięć woltów od katody do masy, to napięcie anody poprzedniego stopnia można zaprojektować tak, aby działało na poziomie około stu woltów. Napięcie katody do uziemienia plus napięcie polaryzacji wynoszące pięć woltów. Wówczas wyjście można sprzęgać bezpośrednio, jak pokazano na tym rysunku. Eliminuje to konieczność stosowania kondensatora sprzęgającego i rezystora siatka punkt polaryzacji i oddzielnego rezystora polaryzacji. Dzięki tej metodzie oszczędzamy kondensator i dwa rezystory. Pan Crowhurst pisze na koniec. W tym artykule nie zająłem się kwestią, jakiej wartości kondensatora użyć. Zostanie to określone w zwykły sposób przez rozważenie odpowiedzi niskiej częstotliwości. Ważną kwestią, o której należy wspomnieć, jest to, że dopasowanie do obciążenia pięćset lub sześćset ohmowego wymaga bardzo dużego wyjściowego kondensatora sprzęgającego, około sto razy większego od wartości niezbędnej przy pracy z wtórnika katodowego do wysokiej impedancji. I to jest koniec artykułu. Tutaj widzimy, że rzeczywiście zastosowanie wtórnika katodowego w separowanym przedwzmacniaczu od wzmacniacza daje wymierne korzyści. Trzeba go tylko odpowiednio policzyć. Jak się tutaj dowiedzieliśmy, niska impedancja źródła przedwzmacniacza powinna dobrze pracować z wysoką impedancją wejściową wzmacniacza mocy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego razu.
Jak dacie tutaj potencjometr na wejściu, tak, i zrobicie na minimum, czyli suwak będzie połączony z masą, wtedy siatka będzie połączona z masą i zrobi Wam się układ ze wspólną siatką. Można się zabezpieczyć, dając tu rezystor, powiedzmy sto kiloohmów, no ale będzie wpływ tego rezystora, tak? Żeby tego uniknąć, można stosować zupełnie inne układy, czyli ten regulator głośności dać wcześniej, na przykład na stopniu ze wspólną katodą, tak?